Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu na moim kanale. To już przedostatni model serii, którą chcę Wam pokazać, takich jesiennych, październikowych nowości PIKO. I przy czym jest to ostatnia lokomotywa. Tak, cóż to takiego? EU07 w bardzo pożądanym malowaniu PKP Cargo typ 303E, czyli w pewnym sensie jest to nowość ze strony firmy PIKO. Do tej pory był wydany tylko jeden model przez firmę PIKO PKP Cargo w sensie siódemki EU07 i uwaga, był to typ 4E i co istotne, był wydany już ładne lata temu, na początku chyba jakieś dobre 5 lat temu, jako pierwszy model właśnie tej konstrukcji. Stąd firma PIKO długo kazała czekać tutaj wielbicielom PKP Cargo poprzez wydawanie różnych wersji, no przeróżnych wersji zielonych, z żółtym czołem, bez żółtego czoła, takie, śmakie malowanie i tak dalej, również w starszych epokach, poprzez 4 edycje w malowaniu PKP Intercity, też bardzo poszukiwane, ale aż 4 i teraz doczekaliśmy się w końcu też PKP Cargo. No i dobrze. Dopiero co pokazywałem tak zwany denaturat EP08. Teraz Wam pokażę tutaj tą lokomotywę i uwaga, pytanie, czy nie będę musiał czegoś odszczekać. Tak, bo tutaj pierwsze co wziąłem w rękę i widzę, że pantografy są inne, tak? Te pantografy nie są takie jak są innego typu, odwzorowują pantograf innego typu, nie są takie jak w tej ósemce. Mi się wydawało, że firma PIKO wszędzie pakuje te same. Tutaj nie potrafię określić, jakiego typu to jest pantograf, nie chcę wydłużać filmu i gdzieś tam w komputerze z boku szukać, co to jest, wyświetlić sobie typy pantografów, chociaż spróbuję, może pierwszy strzał w Google już mi pozwoli znaleźć odpowiedź. Typy pantografów i napiszmy PKP, co na to powie Google. Odbierak prądu, odbieraki prądu na stronie transport szynowy. Zobaczmy, może coś tu będzie ciekawego. Szukam, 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 poczekajcie, jeszcze. Czteroramienny, jednoramienny, oczywiście, że czteroramienny, to wiadomo, ale jakiego typu?
Aha, no nie wiem, na szybko jeszcze nie trafiłem, żeby były wymienione te typy. Tak, to jest jak się jedną ręką tutaj przewija gdzieś stronę www. Szukam, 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 szukam. Kurczę, ile jest naprawdę mnóstwo różnych ciekawych informacji. Dla mnie to jest czarna magia, także wczytywać się nie będę, jak szybciutko przeglądam. Ale szukam, jak się jeździ i tak dalej. No tak, będę musiał to zdecydowanie przeczytać. Dobra, na stronie transport szynowy to tak na szybko nie odnajdę. Pantografy w Polsce. Jaki to jest? Aj, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie są te typy. No mniejsza z tym, ja nie będę naprawdę się tutaj starał być super profesjonalny, bo mi tej wiedzy zwyczajnie brakuje, a też przyznam się szczerze, że na potrzeby tutaj nakręcenia filmu unboxingu też nie bardzo widzę celowość, żeby zgłębiać wiedzę, uczyć się o pantografach, o typów pantografów, potrafić je rozpoznawać. No tak szczerze mówiąc, to mi ta wiedza nie jest specjalnie do niczego potrzebna, bo ani elektrowozami nie jeżdżę, ani ich nie serwisuję i tak dalej. Ale co by nie było, czuję się tutaj wpędzony trochę w kozi róg, nie wiedząc, co to jest za typ pantografu i do tego po tym, jak powiedziałem, że prawie wszystko jest to samo w tych lokomotywach, no to już powiem, że tak, prawie wszystko jest to samo. Trąbki i reflektory <laughs> zgodnie tutaj z oczekiwaniami się nie zmieniły. Jest dokładnie to, co w każdej lokomotywie PIKO wygląda to identycznie, możecie sobie obejrzeć. No i dobra. Sama lokomotywa wygląda bardzo, bardzo fajnie. EU07 336. Przydziału nie ma naniesionego, zdaje się, tutaj na lokomotywie. Czy znowu powiem jakąś bzdurę? Aż muszę wstanąć i do światła zobaczyć. No i bym powiedział bzdurę, bo jest to północny zakład spółki i jak tak wstałem, to nawet jestem w stanie przeczytać datę naprawy 24.04.2015 albo 16. Na tyle już tej piątki od szóstki nie odróżnię. To jest tu przy drzwiach wyjściowych do kabiny naniesione. I co jeszcze warto powiedzieć, coś co może na ogół nie zwraca się na to uwagi, jest to pkp Cargo Logistics, tak? Dla mnie pkp Cargo wszystkie jedne i takie same, pkp Cargo, pkp Cargo, ale jest pkp Cargo Logistics, pkp Cargo SA, pkp Cargo chyba Service czy coś takiego. No i przede wszystkim jest czeskie pkp Cargo International, stąd <laughs> tutaj, które to jest PKP Cargo, okazuje się, że zaczyna czynić bardzo dużą różnicę. No i dobrze, tak wygląda model. Otwierać go nie będę, nie pokażę Wam tym razem montowania dekodera, z tej prostej przyczyny, że skończyły mi się wolne dekodery. Muszę znowu kupić jakąś partię do montowania w lokomotywach. Te lokomotywy jeszcze jakieś, wiadomo, cały czas się okazują, cały czas trafiają nowe do mojej kolekcji, stąd zdecydowanie muszę się w kilka dekoderów zaopatrzyć, żeby móc je wkładać. No i tak, też do tego momentu lokomotywa w żaden sposób nie pojeździ na filmach, no bo nie ma jak. Siódemki PKP Cargo typu 303E, tylko z innego zakresu numeracji, już dostaliśmy od firmy schlesienmodelle. One są jednak ciut inne. Tam są różnice na boku pudła, chodzi o ilość ryfli i tak dalej, są minimalne różnice, stąd forma, bo jedna firma robi siódemki i druga firma robi siódemki, tylko że mogą je robić z różnych zakresów. Firma schlesienmodelle robi siódemki o numerach z wyższych zakresów tutaj niż firma PIKO. No i firma schlesienmodelle nie robi też typu 4E, stąd oferta obu firm się uzupełnia. No, to już złapię troszeczkę ostrość. Tak wygląda właśnie ten model. Tak jak mówiłem, w środku akurat nie pokażę. Efektowne malowanie. Jeśli chcecie kupić, to nie zwlekajcie, zdecydowanie szybko zginie ze sklepów, tak jak wszelkie stonki PKP Cargo, których zdecydowanie więcej jak siódemek wydano. To jest zdecydowanie, to są bardzo, zdecydowanie bardzo chodliwe modele. No i dobrze. Czoło pokazałem, dach pokazałem, z pantografami tutaj niestety nie odpowiedziałem. Zaraz spróbuję może jakoś troszeczkę inaczej sformułować pytanie. Szukam właśnie dalej o tych pantografach, ale taka wiedza nie jest aż tak łatwo dostępna. Mówię, nawet na Wikipedii nie ma to.
Nie ma specjalnie tej wiedzy, nawet na Wikipedii nie ma tutaj tych typów wymienionych. Są, jeśli chodzi o budowę, ale nie jeśli o typy w sensie, że jakiś tam X, Y, Z taki, A, B, C taki i tak dalej. Tego wszystkiego niestety nie ma, stąd tak jak mówię, wcale prosto mi tutaj nie jest. Jeszcze spróbuję jedną stronę. Tak. Znowu jakiś fajny dokument, ktoś tam poda. No nie, nie, nie ma. Nie ma. A wiem, że niektórzy zgłębiają tą wiedzę i to zwłaszcza w modelarstwie, stąd jest mi ciut tutaj nie do końca. Nie, to już zaczynam trafiać do takich naprawdę mocno specjalistycznych stron, z których po prostu zwyczajnie nie będę w stanie nawet zbyt dużo zrozumieć. Może jeszcze spróbuję. Tak, odbierak prądu EU07. Jeszcze próbuję jedną stronę. Ha. Nie. Nie dojdę. No dobrze. To tyle może w temacie tego filmu. Pora się żegnać, pora zakończyć. Naprawdę jest mi troszeczkę niesporo, niepotrzebnie zatrzymywałem, zaczynałem w ogóle ten temat. Tak człowiek się poniekąd zastanawia, czy nie powinien tak skasować tego materiału, te kilkanaście minut nagrania, powtórzyć to jeszcze raz, nie błądząc w ślepą uliczkę, nie próbując się rozgadywać na temat pantografu, tak? Zawsze można przemilczeć, żeby gładko wyszedł film. Ale o ile mnie znacie, to ja już wolę, żeby po prostu pokazać nawet na filmie w pewien sposób swoją niekompetencję, niż robić coś gładko i tak dalej, wyreżyserowane. To nie w moim stylu. Trudno. Najwyżej Zapadnie mi to w pamięć, że musiałem nakręcić taki film. Najwyżej ktoś z Was się wykaże i udzieli mi odpowiedzi. Może dzięki temu ja się douczę, a inni także. Bo ten się nie myli, kto nic nie robi. Uczyć się trzeba całe życie, tak, całe życie się uczymy i to przeróżny sposób. Zgodnie też z dewizą, że ucząc bawi, bawiąc uczy, to <laughs> jak najbardziej mi przyświeca tu w moim hobby kolejkowym, stąd okej, niech tak będzie. Dziękuję za obejrzenie filmu, żegnam się z Wami, cześć. I jeszcze jednak zdecydowałem się dokręcić jedną scenę o tych pantografach. Temat absolutnie nie dał mi spokoju. Stwierdziłem, że muszę to ustalić, muszę wiedzieć, o co chodzi i jak to jest. Wydaje mi się, że ustalić mi się udało. Pierwsze, co szukałem na stronach Wikipedii, to jest to, czego nie widzieliście, co możecie sobie zobaczyć teraz, tutaj, że jeśli chodzi o podział na przykład pantografów, czy może właściwie należałoby powiedzieć odbieraków prądu, no to ten główny podział na pantograf nożycowy i połówkowy, powiedzmy, że takie nas tutaj dotyczą w tym modelarstwie kolejowym. Oczywiście temat tramwajowy, odbierak lirowy, jakieś tam inne, to nie nasz temat kolejowy. Dobrze, to tak można sobie na spokojnie tutaj gdzieś poczytać, możecie sobie poczytać, a póki co oczywiście nie o tym chciałem mówić, tylko o tym zastanawiałem się, jaki jest tam typ odbieraka, bo zauważyłem, że jest inny ślizgacz. Szukałem, szukałem, w końcu znalazłem, bo gdzieś ten temat kojarzę, że widziałem poruszany i już wiem, gdzie widziałem poruszany, widziałem na forum modelarskim i tutaj w wątku poświęconym lokomotywom EU07, jeden ze współautorów projektu o niku Koku. Dokładnie tutaj przedstawił dwa odbieraki stosowane między innymi w lokomotywach EU07. AKP 4E to AKP skądś mi się gdzieś tam w głowie kołatało i tego szukałem rozpaczliwie podczas poprzedniego nagrania, i 5ZL gdzieś tam znajdowałem też to w sieci jako 5ZL łamane przez W, pewnie jakaś tam modyfikacja. Pantografy są do siebie dosyć podobne na pierwszy rzut oka, ale tu mamy doskonale wykazane, jakie są różnice i tymi różnicami będę się posiłkował. Za moment Wam tu pokażę. Tutaj też jest słuszne meritum całego tematu, ale jeszcze zanim co, to spójrzmy w ilostan Jak wygląda lokomotywa, zdjęcie lokomotywy EU07 336, tak, widzimy ten pantograf. No i oczywiście musimy zobaczyć, jak wygląda ten pantograf tu na modelu. Już nie będę wyciągał modelu, bo posiłkuję się właśnie tutaj stronami w internecie, stąd pokażę to Wam wprost tutaj na zdjęciach na jakiejś tam aukcji, a same zdjęcia są autorstwa PIKO Polska. No i widzimy, o, powiększmy to, jak wygląda ten pantograf, świetne zdjęcia, tak, to mi zbiło z tropu. A co mi zbiło z tropu? No to, że widziałem, kojarzyłem właśnie te pantografy. I teraz spójrzmy na oba pantografy. One są identyczne, tak? One są identyczne, różnią się ślizgiem. No i wrócę tu do tego wątku, do meritum, gdzie są wymienione różnice między pantografami. Tu zwrócę uwagę na jedną rzecz, na punkt trzeci, inne umiejscowione sprężyn w podstawie odbieraka w AKP4 od wewnątrz ramion dolnych, tak? Tu mówimy o tym. I wróćmy od wewnątrz ramion dolnych, wróćmy do zdjęcia. To są AK4P od wewnątrz ramion, tak? Dla porównania w 5ZL one są tutaj, widać doskonale, są na zewnątrz, tutaj też na tym zdjęciu widać, tak? Są zasłonięte. Także wiemy, że to jest AKP4E, pantograf i uwaga, to zdanie jest kluczowe. Powtórzę jeszcze raz. Ślizgacz jest elementem wymiennym, a nie przypisanym do danego typu odbieraka. Zatem ślizgacz nie stanowi różnicy pomiędzy tymi typami odbieraków. Czyli no ja zauważyłem, że jest inny pantograf i się głowiłem, zakałapućkałem się wprost <laughs> w tym temacie, a wniosek jest z tego taki, że to jest dokładnie ten sam pantograf, tyle tylko, że na tym modelu zamontowano inny ślizgacz. I już sprawa się rozwiązała, już wiem, o co chodzi. I jeszcze raz wrócę do tego wątku, bo warto też tutaj zwrócić na to uwagę, tak, tu użytkownik Koku odniósł się do poprzedniego użytkownika, że w EU07 głównie były AKP4E, 5ZL były WP08 i P09. No to tak a propos, tu mamy <laughs> P08 i mamy jednak inny, tak, ale to zdanie też jest słuszne. Teoria sobie, a życie sobie. Wiele maszyn serii EU07 posiada jeden odbierak taki, a drugi taki. Natomiast EP08 być może powinno mieć właśnie ten odbierak inny i żeby już to może rozsądzić, nie przygotowałem sobie strony, ale szybciutko możemy to sprawdzić.
EP08, zobaczmy na jakim zdjęciu. To jest chyba, o ile dobrze pamiętam, trzynastka. Tak, zobaczmy na trzynastce, co tam powinno być. Już niech się tylko mi strona otworzy. Mamy EP08, 13. I już oczywiście trzeba by było dojść do zdjęcia denaturatu, żeby cokolwiek móc porównywać. O, powiedzmy, że tu mamy, może będzie widać na tym, może na tym, spróbujmy na tym. Piękne zdjęcie. Znowu muszę poczekać, aż mi się otworzy. Tak, internet nie zawsze jest szybki wtedy, kiedy byśmy chcieli, kiedy tego potrzebujemy. Nie wiem, czy to już mi się otwiera kolejna strona, czy jeszcze ta sama. Coś mi tu kręci. Na wszelki wypadek zamknę otwieranie tej, może jakiś dziwny licznik się tam próbował. No, czy coś stąd będzie widać? Niestety tą sprężynę bardzo słabo widać. Aha. To może to chyba będzie lepsze zdjęcie. Wydaje mi się, że jest rzeczywiście na zewnątrz. Że jest ta sprężyna na zewnątrz, ale to mi się wydaje. Przydałoby się jeszcze lepsze zdjęcie. Ewentualnie można wrócić tutaj do tematu innych różnic. Inna ilość poprzeczek ramion górnych to jest dwójeczka. Spójrzmy na to, tu są dwie, tu jest jedna. Może tu zobaczymy i tu jest jedna, tak? Ewidentnie jedna widać tutaj na tym tle, czyli no tak, jest to 5ZL. Mamy 5ZL na oryginale, a na modelu, można powiedzieć, że to jest pomieszanie z poplątaniem, tak? Tu jest jedna poprzeczka jak 5ZL. No dobra, nie jest to pierwsza skucha i nie ostatnia modeli PIKO. Skoro już odwołałem się do oryginału, to jeszcze jedna rzecz, tak? Tu mamy te reflektory, które oglądaliśmy. No to skoro mam otwartą stronę, to spójrzmy. No niestety, tak, tu mamy piękne, nie halogeny, tylko z odbłyśnikami, piękne reflektory. Dla pewności spójrzmy w najnowszy, sprzed dosłownie paru miesięcy i tu też mamy piękne odbłyśniki. Dobrze mówię, dobrze widzę.
No chyba tak. Jeszcze się cofnę do jakiegoś innego zdjęcia. O, może do tego. No tak. Ewidentnie. No, także tyle w temacie pantografów. Już nie będę teraz błądził w temat lamp, bo znowu gdzieś tam się zagonię na pole, na które po prostu specjalnie na pole, na którym nie bardzo wiem, jak się poruszać. Będę musiał sobie szukać wiedzy, a stąd już to sobie daruję. Niemniej jednak jestem zadowolony, że wymsknęło mi się, bo dzięki temu sam mogłem się douczyć i mam nadzieję, że dla Was też coś pożytecznego tutaj przyniosłem. No dobrze, to jeszcze raz dziękuję za obejrzenie filmu. Żegnam się z Wami. Cześć.